Zestaw. Stojak. Cyk. Przepiękny zestaw. Netherowa forteca. Tak, bardzo naprawdę fajny zestaw. On jest z 2015 roku, a więc bardzo stary zestaw. Naprawdę dosyć stary. Oczywiście tutaj są bardzo fajne rzeczy. Zaczekajcie. Muszę zasłonić roletę. On mi bardzo świeci. Oczywiście lepiej. Teraz włączam latarkę. I tak mogę nagrywać, jak w Netherze. Hehe. Dobra. Tutaj jest taki płomyk, a więc Blaze. Tak, ja mu tak zrobiłem, tak? Tak naprawdę on normalnie miał, a więc tak. Ale ja mu tak zrobiłem. Tutaj jest portal do Netheru. Można go tak wywalić. Jak kraty w więzieniu Lego. Jest tutaj Steve i Alex. Jest również tutaj taki oto gaz, któremu można zmieniać twarze, ale o tym niedługo. I zobaczcie, tutaj taki pigment sobie stoi i nagle zobaczcie, tutaj zabieram to i pam. I na niego spada lawa. To jest ekstra. A tak w ogóle na tego gasta wymyślili takie miejsce tutaj. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie położyć takiego gasta w tym zestawie, to proszę bardzo tutaj. Tutaj są też dwie rudy kwarcu. Ja mam ich teraz od gromu rud kwarcu z 9-10. Są też ogień jest. Oczywiście. Jaka skrzynia z dwoma diamentami i złotym mieczem. Są tutaj również netherowe brodawki dwie. Są grzyby. Tak naprawdę fajnie wyglądają. Tutaj nie wiem, co takie U jakieś. Albo N małe. Nie wiem, co tutaj ten gaz chciał napisać. Jeżeli wy wiecie, to jeżeli są komentarze, to piszcie. Ale jeżeli są. Tutaj też są kolejne grzyby. Tutaj jest taka lawa. I tutaj też spływa. Nie wiem, czy... Aha, no to fajnie. Gaz szczur mi spadł. Wiecie, co jest fajne? Że tutaj jest tak to podtrzymane, żeby to po prostu tak tutaj się nie rozpadło za bardzo. Fajny też wzorek tutaj wymyślili. Do zobaczenia w konieczkach. Cześć. Ta, nie, nie, nie. To nie powiedziałem fajnie. No, tam jeszcze paru rzeczy. <laughs> To był taki żart po prostu, że zobaczyliście To jest też taka podłoga w piasku dusz, co bardzo ładnie wygląda. Jak już mówiłam, bardzo ładny wzorek tutaj jest. I zobaczcie to. Tak, można to tak zrobić. Oczywiście nie przyjrzeliśmy się jeszcze figurkom, więc wszystkie figurki do mnie. Najpierw gaz. Może mieć zmienioną twarz za pomocą takich oto, które to jest dosyć chłonne, ale na jakichś animacjach to będzie przepięknie wyglądać. Ten płomyk, już mówiłem, jest on po prostu. Steve z diamentowym kilofem i diamentowym hełmem. Bardzo fajnie wygląda. Jest też Alex w diamentowym napierśniku i diamentowym hełmie, również diamentowy miecz ma. Jest też zombie pigman, który ma złoty miecz, jak zwykle, każdy. Ja mam już potąd tych pigmenów, naprawdę. Tych pigmenów ja mam już za dużo. Ale na szczęście ja mam już wszystkie zestawy Netheru, więc z kolejnymi będę musiał po prostu się już zadawać. Bo mam już 3 duże i jednego małego pipka. Prawda? Chyba nie. Do zobaczenia w trzech. Teraz naprawdę zostawcie łapkę do góry i subskrypcję. O, jeszcze coś. Pokażę wam coś. Nie, nie pokażę. No to cześć. Mam fajną koszulkę, tak? No, Lego. No to cześć.